Chcemy wprowadzić obowiązek dozoru kuratora. Sąd rodzinny będzie decydował o tym, jeżeli ktoś opuszcza mury zakładu poprawczego, o tym, czy taka osoba, czy jej resocjalizacja już się powiodła, czy jeszcze nie, czy czasem nie jest potrzebny taki bieżący nadzór państwa nad taką osobą. W przypadku tych najcięższych przestępstw, szanowni państwo, chcemy wprowadzić obowiązek, obligatoryjny obowiązek umieszczania takich osób w zakładzie poprawczym. Tylko w kilku szczególnych wyjątkach sąd będzie mógł zdecydować inaczej, bo w chwili obecnej mamy przypadki nawet zabójstw, które skutkują tym, że nieletni ma dozór kuratora. Kolejna instytucja, szanowni państwo, to możliwość takiej bieżącej oceny przez sąd skuteczności resocjalizacji i zagrożenia najpierw w ramach resocjalizacji przedłużenia zakładu poprawczego do dwudziestego czwartego roku życia. W tej chwili to jest dwudziesty pierwszy rok życia, ale najpierw zagrożenie, ale jeśli ta resocjalizacja wciąż nie rokuje, to przedłużenie do dwudziestego czwartego roku życia.
Dziewięcioro obywateli.